Witam serdecznie, ja nazywam się tak jak ostatnio i zaczynamy przegląd wiadomości. Dzień dobry. Coraz więcej krajów jest oburzonych działaniami Unii Europejskiej. Beata Szydło nie została przewodniczącą Komisji do Spraw Zatrudnienia. Ursula von der Leyen chce karać państwa za nieprzyjmowanie imigrantów. Antoni Macierewicz osobiście w cztery oczy przesłuchał posłów PO. A na koniec jedna z najsmutniejszych historii w naszym przeglądzie wiadomości, czyli pięcioletnia Zosia została Bartkiem. I zanim zaczniemy, jestem przekonany, że zaraz pojawią się komentarze, dlaczego nie poruszamy tematu zaginionego dziecka, które wyjechało gdzieś z ojcem w nieznanym kierunku i ojca znaleziono na torach nieżywego. Otóż nagraliśmy o tym materiał zaraz, jak informacja się pojawiła w mediach. Tutaj macie do niego odnośnik. Po prostu tego typu materiały, które wymagają szybkiej reakcji, nagrywamy od razu na naszym drugim kanale Bądź na Bieżąco Ekstra, więc jeśli chcecie dostawać od razu tego typu informacje, to koniecznie zasubskrybujcie także tamten kanał. Teraz, nie przedłużając już dalej, zaczynamy pierwszy temat.
They chant, "We are all anti-fascists," and use rubber dinghies for protection. These are left-wing protesters near Venice.
Obraza demokracji, rasizm i uprzedzenie. Tak wicepremier Włoch, szef MSW Matteo Salvini skomentował to, że żaden eurodeputowany jego partii nie otrzymał stanowiska przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego komisji w Parlamencie Europejskim. Salvini, odnosząc się do środowych głosowań nad wyborem szefów i wiceszefów komisji w Parlamencie Europejskim, oświadczył w rozmowie z dziennikarzami w Rzymie: przykro mi, że w Europie rozdają stanowiska od prawa do lewa. Partia Demokratyczna, Forza Italia, Ruch Pięciu Gwiazd, Bracia Włoch. Stanowiska przewodniczących i wiceprzewodniczących dla wszystkich. Lider Ligi wymienił wszystkie pozostałe ugrupowania, które mają przedstawicieli w Parlamencie Europejskim. Jedyna wykluczona siła to Liga, zaznaczył Matteo Salvini, którego ugrupowanie należy w Parlamencie Europejskim do grupy politycznej Tożsamość i Demokracja. To jest haniebne i to obraza dla demokracji. To najgorszy sposób rozpoczynania tej nowej Europy, stwierdził. Włoski wicepremier dodał: oczywiście, jeśli oni chcą nas wykluczyć albo zastraszyć, pomylili się i trafili nie na te osoby. Jak stwierdził, jest to rasizm albo wykluczenie ideologiczne lub uprzedzenie. Eurodeputowani z Włoch otrzymali dwa stanowiska przewodniczących komisji i 5 funkcji wiceprzewodniczących. Szefem Parlamentu Europejskiego jest Włoch David Sassoli z frakcji Socjalistów i Demokratów.
Support for Lega Nord, but to do that he's chosen to align it with extreme right-wing party CasaPound. Salvini.
Salvini, Orban, Le Pen czy Farage są od samego początku marginalizowani w Unii Europejskiej i określani przez media lewicowe raczej jako kukiełki Putina, więc ciężko było o inne wyniki. Jednak, co ciekawe, oni sami w swoich własnych państwach cały czas rosną w siłę. Podobnie jak PiS, który totalnie zmiótł opozycję w wyborach do Parlamentu Europejskiego, teraz już ma kolejne wybory samorządowe praktycznie w kieszeni.
No i w Unii Europejskiej staje się powoli taką persona non grata, taka personifikacja partii politycznej. Pierwszym koronnym tego przykładem jest Beata Szydło.
Muszę, czy też pani już czas prosiła o głos. Pani premier jest naszym gościem. Oczywiście nie mogę i nie chcę pani odmówić tego prawa, ale zwracam uwagę wszystkim.
Była premier Beata Szydło w środowym głosowaniu nie została wybrana na stanowisko przewodniczącej Komisji Zatrudnienia i Spraw Socjalnych Parlamentu Europejskiego. Przeciwko jej kandydaturze głosowali przedstawiciele frakcji socjalistów, liberałów oraz Zieloni. Dowiedziała się nieoficjalnie PAP ze źródeł w Parlamencie Europejskim. Głosowanie na wniosek socjalistów było tajne. Europosłowie socjalistów i demokratów SID zagłosowali przeciwko kandydaturze Szydło. Taka decyzja została podjęta przez grupę, powiedziało PAP źródło w tej frakcji. Również źródła we frakcji Odnowić Europę, która zrzesza m.in. europosłów z koalicji Renaissance utworzonej przez partię prezydenta Francji Emmanuela Macrona, Holenderskiej Partii Ludowej na Rzecz Wolności i Demokracji premiera Marka Ruttego czy grupy Belga Guya Verhofstadta. Potwierdziły PAP, że ta frakcja głosowała przeciwko, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami. Taką decyzję, jak powiedział inny rozmówca PAP z frakcji Zielonych, podjęła również ta grupa. Zieloni zagłosowali przeciwko, podobnie jak socjaliści i demokraci, Odnowić Europę i GUE. Powiedział przedstawiciel Zielonych. GUE to grupa skrajnie lewicowa w Parlamencie Europejskim. Głównym powodem było stanowisko premier Beaty Szydło w sprawie praw podstawowych, praworządności i LGBT. Premier Beata Szydło ostro skrytykowała politykę Unii Europejskiej dotyczącą imigracji w 2015. Między innymi sprzeciwiła się programowi, który miał na celu relokację pewnej liczby syryjskich uchodźców do Unii Europejskiej i przeniesienie ich do Polski, powiedziało w rozmowie z PAP źródło we frakcji Zielonych. Jak dodało, wpływ na decyzję frakcji o głosowaniu przeciw miała również prowadzona wobec Polski procedura artykułu 7 traktatu. Cztery frakcje, Zieloni, Odnowić Europę, Socjaliści i Demokraci oraz GUE, mają w Komisji Zatrudnienia łącznie 28 europosłów. Przeciwko kandydaturze Szydło w głosowaniu tajnym na wniosek socjalistów zagłosowało 27. Za jej kandydaturą było 21. Dwóch europosłów wstrzymało się od głosu. Mamy do czynienia z odwetem. Tu nie liczą się kompetencje ewentualnego szefa Komisji Zatrudnienia, bo nikt nie zakwestionował kandydatury Beaty Szydło, powiedział dziennikarzom w Parlamencie Europejskim szef frakcji EKR Ryszard Legutko z PiS. Po głosowaniu w tej sprawie w parlamencie. Duża część partii, grup politycznych, przede wszystkim socjaliści, jest w szoku po tym, co się stało na posiedzeniu Rady Europejskiej, że ten pakiet z Osaki padł. A padł przede wszystkim za sprawą Europy Wschodniej i polskiego rządu. Mamy do czynienia z odwetem. Tu nie liczą się kompetencje ewentualnego przewodniczącego Komisji Zatrudnienia, bo nikt nie zakwestionował kandydatury Beaty Szydło. Nie było żadnej uwagi krytycznej, powiedział dziennikarzom.
W podobnym tonie wypowiedziała się Beata Mazurek. To kolejny akt politycznej zemsty, napisała na Twitterze. Jak przekonuje, to odwet za utrącenie przez Polskę i V4 Timmermansa i Webera. Za tym dzisiejszym głosowaniem stoi środowisko liberalno-lewicowe, które de facto krytykuje nas za nieprzyjmowanie imigrantów. Krytykuje nas za to, że demokracja w Polsce zwyciężyła i rządzą ci, którzy rządzą. Nie mogą się pogodzić z porażką. Z tym, że Polska razem z V4 zablokowała zarówno Timmermansa, jak i Webera, dodała w rozmowie z dziennikarzami. Jej zdaniem bezprecedensowe jest to, że w głosowaniu tajnym większości nie osiągnęła jedyna kandydatura. Widocznie socjaliści i liberałowie bali się z otwartą przyłbicą zagłosować w świetle kamer i swoich kolegów i koleżanek przeciwko naszej kandydaturze, wskazała.
Konstytucji, wszystkich ustaw, które są w Polsce obowiązujące i również przede wszystkim traktatów.
Czy to dobra wiadomość, czy zła, zagłosujcie sami w tej ankiecie. Pewne natomiast jest to, że im bardziej Unia Europejska będzie miała Polskę w dupie, tym bardziej Polacy będą mieli w dupie Unię Europejską, a co za tym idzie, będą głosować na PiS, co pokazał właśnie przykład Włoch. Tymczasem Ursula von der Leyen, której kandydaturę poparło PiS, według niektórych na pochybel Timmermansowi, już zaczyna nam subtelnie grozić.
Vor der Stärke des Rechts, der Rechtsstaat. Und das hat auch seinen Grund aus unserer Geschichte heraus. Denn unsere Europäische Union ist eben
Już wraca temat relokacji przypływających do Europy imigrantów. Ursula von der Leyen jest zwolenniczką uzależnienia wysokości budżetu państw członkowskich od przyjmowania uchodźców. Niemcy chcą przełamać impas w kwestii relokacji migrantów w Europie. Unia Europejska zarzuciła już pomysł kwotowego rozdziału uchodźców do wszystkich państw unijnych, bo takiemu rozwiązaniu sprzeciwiają się kraje Grupy Wyszehradzkiej oraz Włochy i Austria. Wiceszef dyplomacji RFN Michel Roth zaproponował, aby powołać koalicję chętnych, którzy dobrowolnie ich przyjmą. Wśród państw, które oprócz Niemiec mogą się zgodzić na dobrowolne przyjmowanie uchodźców, wymienia się m.in. Francję, Hiszpanię, Portugalię, Słowenię, Grecję i Luksemburg. Nieoficjalnie mówi się, że którzy nie wezmą w koalicji udziału, mogą stracić część pieniędzy z budżetu unijnego, donosi dziennik Gazeta Prawna. Podobnego zdania ma być Ursula von der Leyen, kandydatka na przewodniczącą Komisji Europejskiej, którą poparł rząd PiS. Dyskusja na ten temat ma się odbyć w przyszły czwartek w Helsinkach. Polska dyplomacja zapowiedziała już, że nie weźmie udziału w koalicji chętnych. Ograniczenia budżetu nie obawia się Witold Waszczykowski, były minister spraw zagranicznych. W traktatach w przypadku budżetu pod uwagę brane są tylko dwa kryteria: liczba ludności i zamożność kraju. By dodać jakiekolwiek inne, potrzebna jest zmiana traktatów, a to wymaga zgody wszystkich państw. Polska by się na to na pewno nie zgodziła, twierdzi Waszczykowski.
Von der Leyen była członkiem rządu Angeli Merkel. Znając podejście Niemiec do polityki migracyjnej, klimatu czy praworządności, trudno oczekiwać, że będzie mówiła coś innego, powiedział Zdzisław Krasnodębski, europoseł PiS. Obecna minister obrony Ursula von der Leyen od dawna jest zwolenniczką przyjmowania migrantów. Jej rodzina w 2014 przyjęła do domu 19-letniego uchodźcę z Syrii. Nie chcę, by Polsce zabierano fundusze i taka warunkowość byłaby dla Polski trudna, mówi europosłanka Platformy Obywatelskiej Róża Thun. Inne kraje dochodzą jednak do wniosku, że skoro niektórzy sami nie dorośli do solidarności, to trzeba im przygotować pałkę. My nie powinniśmy działać tylko dlatego, że się boimy, iż nam coś zabiorą. Powinniśmy wspólnie działać z resztą Unii Europejskiej dobrowolnie, a nie pod przymusem, dodaje.
Indem wir, wie gesagt, über alle Mitgliedsländer diesen Prozess der Rechtsstaatlichkeit Betrachtung.
A jakże to mogłoby być inaczej, gdyby nasza Róża von Thun ukochana nie dołożyła swoich trzech groszy. Tak jak wtedy, kiedy poszła do zagranicznych mediów tylko po to, żeby dokopać PiS, a tym samym sprowadzić na nas sankcje z Unii Europejskiej. Tamtą sprawę omówiliśmy szerzej w tym materiale wraz z całym kontekstem, więc jeśli chcesz, koniecznie kliknij i zobacz. No ale mimo wszystko ta kobieta teraz dostała się do Parlamentu Europejskiego i przejęła fotel wiceprzewodniczącej komisji. Ale skończmy już może sprawy unijne i przejdźmy do naszych narodowych, polskich spraw. A skoro polskie sprawy, to oczywiście Smoleńsk. Aha, jeśli jesteś tu pierwszy raz i odczuwasz taki mały dysonans, że poprzedni news był raczej taki przychylny PiSowi, a teraz będzie nieprzychylny PiSowi, no to tak już jest na tym kanale. Mamy tu newsy i z lewa, i z prawa, ale jeśli chcesz wyrazić swoje rozgoryczenie, no to nie ma żadnego problemu. Zapraszam do sekcji komentarzy, a teraz lecimy do Smoleńska. Może nie tak do końca.
Nie, nie, nic takiego poważnego. Na razie dostaliśmy, czekała nas koperta, w której jest informacja, że wezwanie nie ulega zmianie, natomiast jest przeniesione na godzinę 16. Więc tak wygląda powaga.
Cezary Tomczyk i Paweł Suski, dwaj posłowie klubu Platforma Obywatelska Koalicja Obywatelska, zostali wezwani do stawienia się przed podkomisją smoleńską. Okazało się, że czekała ich rozmowa w cztery oczy z Antonim Macierewiczem. Powiedzieć o tej komisji, że to parodia państwa, to nie powiedzieć nic, skomentował Tomczyk na Twitterze. Mija wiele czasu, komisja nie ma kompletnie nic do powiedzenia, nic nie robi, a pan Macierewicz bawi się w przesłuchania posłów, mówi Paweł Suski. O wezwaniu ich na podkomisję, której przewodniczy były minister obrony narodowej Antoni Macierewicz, posłowie poinformowali we wtorek. Cezary Tomczyk tłumaczył w kropce nad i, że nie wie, jaki jest tego powód. Jako pierwszy przesłuchiwany był poseł Paweł Suski. O rozmowie opowiedział TVN24. Przekazał, że trwała 10 minut. Jak poinformował, było to spotkanie w cztery oczy z Antonim Macierewiczem. Przyznał, że był tym faktem zdziwiony. Mówił także, że rozmowa dotyczyła wiedzy na temat samego samolotu Tupolewa i użytkowania go przez posłów. Jak wskazał, jedyny związek, jaki widzi ze swoim wezwaniem, to fakt, że jest członkiem Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, a w przeszłości sam latał takim samolotem. Zapytany, jaką ma wiedzę na temat samolotów typu Tupolew, odpowiedział, że znikomą. Nie jestem pilotem, nie jestem w żaden sposób związany z lotnictwem, tym bardziej z 10 kwietnia, z wylotem, z samą katastrofą, bytnością w Smoleńsku, tłumaczył Suski. Nie widzę tu żadnej podkomisji.
I to mnie przeraża. Pan minister Macierewicz prowadzi sam takie gierki i wzywa w sprawach kompletnie nieistotnych posłów, skomentował. Jak ocenił, działania podkomisji są pozorowane. Mija wiele czasu, komisja nie ma kompletnie nic do powiedzenia, nic nie robi, a pan Macierewicz bawi się w przesłuchania. Suski mówił też o tym, jak wyglądało przygotowanie Antoniego Macierewicza od strony proceduralnej. Zanim przystąpiliśmy do bardziej rzeczowej rozmowy, poprosiłem zgodnie z artykułem 136 ust. 1 ustawy Prawo lotnicze o legitymację uprawniającą do przeprowadzenia czynności w ramach działania Komisji do Spraw Badania Wypadków Lotniczych, relacjonował. Pan poseł Macierewicz wstał, podszedł do szafy, wyjął plik druczków legitymacji, po czym wypisał sobie taką legitymację i mi ją okazał, opisywał. Zdębiałem, bo wydawało mi się, że ta podkomisja powstała jakieś 3-4 lata temu i taką legitymację Antoni Macierewicz powinien posiadać, opisywał swoją reakcję poseł PO-KO. Jak wskazywał dalej, prawo lotnicze określa wyraźnie, że po okazaniu legitymacji członek takiej komisji może dopiero wykonywać czynności. Stwierdził, że jest to kolejne działanie, które w sposób zdecydowany ośmiesza podkomisję. Swoją rozmowę z Antonim Macierewiczem Paweł Suski skomentował także na Twitterze. Po przesłuchaniu mam wrażenie, że Antoni Macierewicz chce pomachać prezesowi. Halo, jestem, działam. Pamiętaj, Jarku. Ciągle dążę do prawdy, jestem nieugięty, podkomisja jednoosobowa, dramat. Rozmowa o Tupolewie, napisał. Przesłuchanie posła Tomczyka natomiast rozpoczęło się o godzinie 16 i trwało godzinę. Podobnie jak w przypadku Suskiego, była to rozmowa w cztery oczy z Antonim Macierewiczem. Po jej zakończeniu Tomczyk skomentował ją na Twitterze. Wraz z Pawłem Suskim właśnie opuściliśmy gmach podkomisji smoleńskiej. Powiedzieć o tej komisji, że to parodia państwa, to nie powiedzieć nic. Przesłuchanie? Nie było żadnej podkomisji, tylko sam Macierewicz i godzinna rozmowa w cztery oczy. Ta komisja natychmiast powinna być zamknięta, napisał. Tomczyk poinformował także, że sam zwrócił się do przewodniczącego podkomisji z kilkoma pytaniami. Pytałem ministra Macierewicza, kiedy będzie raport. Odpowiedział, że w swoim czasie. Pytałem ministra Macierewicza, kiedy będą wnioski końcowe. Powiedział, że w swoim czasie. Pytałem, jaki jest budżet podkomisji. Powiedział, że w swoim czasie to ujawni, wyliczał. Prawda jest taka, że król jest nagi i do tego bardzo niebezpieczny, bo wpływa na to, co ludzie w naszym kraju myślą od 10 lat, skwitował.
Zapytałem. Koperty nie mam.
O 15 może będzie.
Może będzie o kopertę. Tak jest, może będzie o 15. Tak.
Także tak, do zobaczenia.
O 16, tak?
Jedni się z tego śmieją, inni się wściekają, jednak prawda jest jedna. Jest to naprawdę robienie parodii państwa na grobach nie tak dawno zmarłych, najważniejszych osób w naszym kraju. Jasne, pewnie gdyby Platforma Obywatelska swojego czasu była bardziej stanowcza względem Rosji, tak delikatnie to ujmując, no to teraz o tragedii smoleńskiej wiedzielibyśmy dużo więcej. Ale to, co teraz znowu zaczyna robić PiS, to jest zwykła taktyczna zagrywka tuż przed wyborami, co jest również, no, przynajmniej niesmaczne. Podobnie jak robienie wody z mózgu pięcioletniemu autystycznemu dziecku tylko po to, żeby zyskać jakieś korzyści, czy to finansowe, czy ideologiczne.
Bartek, mam pytanie do ciebie.
To wyjątkowo smutna i skomplikowana historia. Samotna matka zmagająca się z życiem, dzieckiem z problemami i tragiczną sytuacją finansową. Do tego mamy lewicowe media i środowiska LGBT, którym ta historia jest bardzo na rękę. Mamy też zbiórkę pieniędzy i oświadczenie Fundacji Zdrowia Psychicznego Invia, która twierdzi, że rodzina została wykorzystana do ideologii LGBT. Jak pisała dziennikarka Marzena Nykiel, pięcioletnia Zosia jadąc samochodem poczuła, że jest Bartkiem. W zmianie płci wspiera ją matka. Lewicowe media nagłaśniają pierwszy polski przypadek transpłciowego dziecka, którą Rafał Betlejewski opowiedział w skrajnie ideologicznym reportażu, zbierając przy okazji pieniądze na pomoc dla samotnej matki. Rafał Betlejewski w krótkim filmie przedstawia historię pięcioletniej dziewczynki, która chce zmienić płeć. Według matki dziewczynki, która chce, aby nazywać ją Bartkiem oraz zaproszonego do udziału w dokumencie psychologa, dziecko już na tak wczesnym etapie rozwoju jest w stanie samo zdecydować, z jaką płcią się identyfikuje. Trzeba więc podążać za słowami i pragnieniem dziecka. To jest przesłanie całego filmu. Mamy jednak inną odsłonę tej samej historii. Mamy opowieść o autystycznej Zosi, która pilnie potrzebuje pomocy. Samotna mama dwóch małych córeczek z końcem czerwca trafi na ulicę. Dumę już dawno musiała schować do kieszeni, bo w walce o zdrowie i byt swoich dzieci matka jest skłonna zrobić wszystko. Informował 5 czerwca tego roku portal haloursynów.pl. W pierwszych dniach czerwca pani Dorota nagrała też film ze swoimi córkami. Dziewczynka jest w nim Zosią. Jest radosna, bawi się i bardzo dobrze reaguje na swoje imię. Zosią nazywa ją nie tylko matka, ale także jej siostra. Wracamy do historii pani Doroty. Matka Zosi lub Bartka mieszka na warszawskim Ursynowie. Ma dwie córeczki i coraz większe kłopoty. U młodszej córki stwierdzono autyzm i zaburzenia osobowości. Dorotę diagnostyka i terapia kosztowały nie tylko wszystkie oszczędności, ale także utratę pracy. Z końcem miesiąca kończy się jej umowa najmu mieszkania. Pieniędzy na kolejne po prostu nie ma, czytamy. Serwis opisuje problemy finansowe mamy Zosi. Moment, gdy u dziewczynki zdiagnozowano autyzm, trudności z diagnozowaniem, leczeniem i funkcjonowaniem dziecka. Diagnoza i leczenie pochłonęły wszystkie oszczędności zbierane na wynajem mieszkania. Dowiadujemy się z tekstu. Kobieta nie miała wyjścia i musiała zacząć szukać pomocy. Przez ostatni rok udało mi się utrzymać pracę w administracji w szkole, ale ciągle się musiałam zwalniać, żeby jeździć z Zosią do lekarzy. Rozumiem pracodawcy, który nie mógł sobie dłużej na to pozwolić, ale jesteśmy już na tym etapie wykończenia diagnostyki i niebawem będę mogła wrócić do pracy na pełen etat, bo jest mi to bardzo potrzebne i ze względów finansowych, jak i psychicznych, mówi pani Dorota. Halo Ursynów informuje także, że za pośrednictwem Ursynowskiej Fundacji Invia prowadzona jest zbiórka pieniędzy na rehabilitację i terapię Zosi.
Tuż po tym artykule pojawił się film Betlejewskiego i zbiórka pieniędzy na terapię Zosi, która twierdzi, że już teraz jest Bartkiem. Fundacja Zdrowia Psychicznego Invia zabrała głos w sprawie i wydała oświadczenie. W związku z licznymi pytaniami o pomoc, którą Fundacja Invia prowadziła na rzecz pięcioletniej autystycznej dziewczynki Zosi po wyemitowaniu reportażu o Bartku LGBT, zebrane pieniądze ze sprzedaży losów, zbiórki do puszek, wpłat darczyńców zostały przekazane pani Dorocie na dalsze leczenie i rehabilitację dziecka. Wyemitowanie reportażu, który w naszej ocenie jest tendencyjny, nieprofesjonalny, atakujący panią Klepacką, Kościół katolicki, który jako pierwszy wspomagał Zosię, jest dla nas trudne. Dziecko i pani Dorota zostali po prostu wykorzystani do ideologii LGBT, czytamy.
Geje, biseksualiści, transwestyci plus. Czyli jeszcze jakieś odmiany.
Z jednej strony smutne, z drugiej strony obrzydliwe, jak dziecko autystyczne wykorzystywane jest do zyskania czegoś, czy to ideologicznie, czy finansowo. Ja wiem, XXI wiek i te sprawy. Ale do cholery, pięciolatka, która jest teraz już przekonana, że chce zmienić swoją płeć? No sorry, sam mam 3 i 6-latka i w rodzinie mam mnóstwo dzieci i doskonale wiem, jaka jest świadomość takich istot. No ale jeśli uznajemy, że dziecko w wieku 5 lat jest już na tyle dojrzałe emocjonalnie, że świadomie może podjąć decyzję o zmianie płci, no to dlaczego w takim razie w ogóle karamy za pedofilię? Przecież to już są w pełni świadomi ludzie, doskonale wiedzą, co robią. No i nie porównuję tutaj LGBT do pedofilii. Jeśli tak to zrozumiałeś, no to wciśnij sobie 3 razy J na klawiaturze i przesłuchaj jeszcze raz to, co mówię. No, ale najlepiej jak sami sobie wyrobicie opinię na ten temat. Tutaj macie link do tego reportażu. No mi ręce opadły.
Mam pytanie do ciebie. Pokaż mi minę prawdziwego mężczyzny. A pokaż mi minę prawdziwej kobiety.
Ale na koniec, żeby już nie było aż tak smutno, drętwy suchar. Kto może pokonać człowieka pająka? Człowiek kapeć. Tego drętwego suchara podesłał mi Wojtek Fiłonowicz, za co serdecznie dziękuję i oczywiście dostajesz ode mnie Złotego Ryszarda. A jeśli Ty też chcesz dostać Złotego Ryszarda, to koniecznie napisz suchara w komentarzach. Ja tymczasem, zanim się pożegnam, przypominam, że prowadzimy także drugi kanał Bądź na Bieżąco Ekstra, gdzie właśnie takie palące newsy, które trzeba wypuścić już teraz, bo się szybko dezaktualizują, wypuszczamy właśnie na tamtym kanale. Zaraz tutaj pojawią się linki. Zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrypcji tamtego kanału. I teraz się już będę żegnał. Do zobaczenia jak zawsze jutro lub pojutrze. Cześć!